Siemaneczko, siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku z serii Golf 3 dla Widza. W tym odcinku bierzemy się za szlifowanie podkładu i będziemy już coś malować. Na pewno pomalujemy komorę silnika. Miała być żółta w kolor nadwozia, ale plany się trochę zmieniły. Wpadłem na pomysł, że robimy czarną, że jak ktoś otworzy maskę, to wszystko będzie czarne. Silnik cały też jest pomalowany na czarno, z dodatkiem brokatu. Miska jest pomalowana na czarno i pokrywa zaworów też jest pomalowana na czarno. Myślałem jeszcze walnąć w czarny kolor maskę od drugiej strony, ale to mi się wydaje, że byłoby już średnie, chyba że się mylę. Napiszcie i dajcie znać w komentarzu. No to co, na start lecimy z budą, czyli dwa tylne błotniki, progi i wnęki. Ja Was daję na statyw i let's go z tą robotą! Podkład możemy szlifować na dwa sposoby, na mokro i na sucho. Ja preferuję bardziej na mokro, ale zdarza mi się czasami szlifować i tak, i tak. Ale czemu bardziej preferuję na mokro? Moim zdaniem powinno szlifować się na mokro, jak ktoś maluje konwencją, a jak ktoś maluje lakierami wodnymi, to można szlifować na sucho, ponieważ lakiery wodne bardziej kryją. Ale to jest tylko moje zdanie. No to co? Zakładamy papierka o gradacji 240. Śmiało mogę sobie takim zacząć, ponieważ mam tu dużo podkładu. Przelecę sobie cały element, ściągnę morę i podprostujemy. Potem biorę sobie puderek, wszystko lecę puderkiem, zmieniam papierek na gradację 320, znowu na klocuszku wszystko prostuję, aż cały puder ściągnę i załagodzę rysy. Później biorę sobie papierek o gradacji 400 na maszynę, łagodzę rysy i wykańczam 800 na mokro. Pewnie się teraz zastanawiacie, czemu ten podkład jest żółty, jak był biały. Już Wam tłumaczę, jak już mam wszystko spodkładowane, to taką ostatnią warstwę, taką dosłownie 15%. Rozcieńczam sobie podkład maksymalnie, dodaję jakiegoś kolorku i dosłownie wypylam na ten element, który podkładowaliśmy. Co nam to daje? Daje nam to to, że jak będę szlifował teraz podkład, to ładnie będę widział, gdzie jest szpachla, jak nam się prostuje i gdzie są jakieś zagięcia. A w sumie to zaraz Wam pokażę. Hola hola, nie zapominajcie, że cały projekt Golf 3 dla Widza nie powstałby, gdyby nie nasz partner carVertical, dzięki któremu możecie poznać historię swojego przyszłego lub obecnego pojazdu. Z raportu dowiesz się na przykład, czy przebieg nie był cofany, czy samochód nie był kradziony lub też czy nie brał udziału w kolizji. Nie wiem, czy Wam teraz pokażę, ale może mi się uda. Z tym kolorkiem chodziło mi o to, że patrzcie, szlifuję sobie i teraz widać, że tutaj była szpachla i że tutaj była szpachla i generalnie tutaj też widać, że była szpachla, bo tutaj mi się już przedziera, tutaj mi się przedziera, znaczy przedziera, staje się już całe białe, jednolite, a tutaj jednak jeszcze zostaje, czyli tutaj jest troszeczkę krzywe i musimy tutaj szlifować klocuszkiem, aż wszystko będzie białe. Według mnie naprawdę fajny sposób i pomocny. Uwaga, test. No, powiem Wam tak bez bicia, że chyba jednak z tego zagiątka tak nie wyjdziemy, będzie jej minimalnie widać, dałem dupy, teraz jest już za późno. Podprostujemy sobie jeszcze na 320, weźmiemy sobie mokrą szmatę i będziemy patrzeć, czy widać to zagięcie, czy nie. Ale może być minimalnie widać. Ale dałem dupy. Ajajajajaj.
No i jak wszystko mam już wyprostowane na papierku 240, tutaj też sobie wyprostowałem papierkiem 240, to biorę teraz papierek o gradacji 400 i wszystkie te wnęki tutaj sobie szlifuję, żeby całe to żółte ściągnąć. Tak samo tutaj w ramie. Jak już to zrobię, robię sobie puderkiem, z wierzchu jeszcze na sucho szlifuję papierkiem o gradacji, prostuję papierem o gradacji 320 i po tym procesie wszystko sobie robię puderkiem na maszynce 400 i potem przechodzimy na mokro 800. No to co? Lecimy! No i teraz zakładamy papierek o gradacji 320 i szlifujemy, aż cały podkład będzie biały, czyli cały ten puder zeszlifujemy. No i mamy kolejny dzień prac nad Golfem. Dzisiaj niestety kolega troszkę mi pomagał przy podkładzie, więc nie nagrałem, jak szlifowaliśmy budę, ale budę mamy skończoną, mamy skończoną maskę. Ja się wziąłem za błotniczki i powstał jeden problem, już Wam tłumaczę, o co chodzi. Tutaj znalazło nam się zagiątko, które przeoczyłem, nie wyszpachlowałem, niestety na podkładzie nie udało mi się z tego wyjść, więc musiałem taką małą łatkę zrobić sobie szpachli, wyszlifować i jeszcze raz tutaj psiknąłem podkładem, ale dosłownie to jest plamka. To samo stało się niestety na tym błotniku. Błotnik jest gotowy i co się okazało, że tutaj ominąłem jedno malutkie zagiątko. No i też nie udało się wyjść na podkładzie. No to sobie delikatnie zaszpachlowałem, wyprowadziłem i taką małą plamkę, dwie warstwy podkładu sobie dałem. Budę, jak widzicie, mamy skończoną. W ogóle patrzcie, tutaj jak zagracone. Cały Golf jest szpejów. Potem trzeba to poskładać, jakaś tragedia. Budę mamy skończoną, oszlifowaną. Jak to sobie podeschnie, jutro sobie jeszcze oszlifujemy. Wszystko mamy gotowe. Dach, dwa błotniki, tutaj felce, dosłownie cała buda jest gotowa do lakierowania. Z przodu mamy tutaj już komorę silnika omatowaną. Jednak tak jak mówiłem wcześniej, będzie czarna komora, do tego będzie cały czarny silnik, więc myślę, że to fajnie się będzie komponować. Lepiej niż jakby komora była żółta, tak mi się wydaje, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Wpadliśmy do Marka zobaczyć, na jakim etapie jest silnikiem i powiem wam jedno. Ja ten silnik już widzę i metamorfoza, jaką on przeszedł, jest ogromna. Zobaczcie. I jest z nami Marek!
Siema.
<laughs> Powiedz mi, gdzie są koła zmaganki? To jest moje pierwsze pytanie.
Chodzę z rano, jechałem do roboty, otwieram garaż, patrzę, nie ma.
Kół nie ma!
Ktoś ukradł.
<laughs> Powiedz mi, co ty z tym silnikiem zrobiłeś?
Komuś się za bardzo spodobało chyba.
Bo jak dla mnie, on wygląda pięknie.
Blok został wypiaskowany, później pomalowany. Został blok podjęty obróbce, czyli płaszczyzna pod głowicę. Została zrobiona nowa jodełka na cylindrach, wyhonowane. Osiowanie Bloku, czyli podwał, tak jak ci siadają główne panewki.
No.
Ten jeden tłok, co był uszkodzony, przytarty, no to...
Generalnie to taka geneza, że szukaliśmy używanego, ale nigdzie nie był dostępny, więc stwierdziliśmy, że kupimy nowy.
Ale nowy nie był znowu taki drogi, jak się zdawało.
Dokładnie. Tak wam powiem, 300 zł niecałe, jeden tłok, więc nie ma tragedii.
Reszta była w ładnym, bardzo ładnym stanie, więc nie trzeba było takiej...
Dokładnie.
Nie było takiej potrzeby. Pierścienie zostały nowe założone, tłoki zostały umyte, korby zostały jeszcze przebite na nowo, wiesz, zrobione powierzchnia pod panewki, przeszczelone, tak jak to mówią.
No, no.
Później sprawdziliśmy korby, czy są ok, proste, czy nie było żadnej krzywizny, czy nie miały jakichś bananów.
Głowica cała obrobiona, dla mnie wygląda jak nowa. Jakbyś mi nie powiedział, że ją odregenerowałeś, tylko że kupiłeś nową, to mógłbym ci uwierzyć.
Ona już prowadnice są nowe, wsadzone. Zawory zostały stare, bo nie były krzywe. Wyczyszczone, zrobiona powierzchnia na nich, freznięte gniazda zaworowe, no i wszystko dotarte, założone nowe uszczelniacze, wszystko poskładane tak jak należy. Szklanki nowe zostały założone.
A no tak, szklanki, przecież to ci też przywoziłem.
Widać tu ładnie chyba? Widać.
Wałek odnowiony.
Tak, wszystko jest umyte.
Ale w dobrym stanie był w sumie.
Wałkowi nic nie było. Szklanki ładne, żeby nie klepały później.
Jak Leona odpalałem, pierwszy raz po remoncie i dzwonię do ciebie, ty, bo klepie jak chuj, coś jest nie tak. Daj mu 15 minut, to się ułoży. No i faktycznie po 15 minutach jak się napełniło olejem, to było już gitara.
Także co byś chciał więcej wiedzieć?
No co ja bym chciał wiedzieć? No chyba wszystko wiemy.
Większość części zamówiłeś ty i dowoziłeś, więc...
No dowoziłem części, ale co się działo z tym, to nie wiem. Nawet nie wiem, czy to są...
Czy poskładałem na tych nowych częściach, to już nie chcę.
Powiem, nawet nie wiem, czy te nowe części tutaj są.
Pompa olejowa tu siądzie, na pewności. Drogi wydatek, a ktoś będzie miał spokojną głowę.
<laughs> Dokładnie. No to tyle o silniku, przenosimy się teraz w inne miejsce. A tym miejscem jest lakkar, bo tak jak mówiłem, jutro, czyli sobota, będziemy w końcu malować Golfa. I dzisiaj przyjechaliśmy po lakier, ale nie wiem jeszcze, czy to będzie żółty. Wbijamy do Sławka, patrzymy jeszcze na inne próbki i dzisiaj zapadnie finalna decyzja koloru na Golfa. No jesteśmy już w środku, Sławek nam tutaj wywalił, jak możecie zobaczyć, dość sporo próbek. Nie możemy się zdecydować, co w ogóle wybrać, więc wpadliśmy na dość ciekawy pomysł. Patrzcie to. Wymyślimy swój kolor. Decyzja jednak padła nie na żółty, nie na czerwony, nie na brązowy, padła na niebieski. Patrzcie, to jest, nie wiem, czy to ten efekt w ogóle widać na kamerze. Zbliżmy się może trochę bliżej lampy. To jest taki błękitny, niby jasny, niby ciemny, mieniący się. Także myślę, że to będzie kolor petarda. A jeszcze jak będziemy go mieszać finalnie, to dopiero tam będziemy eksperymentować, czy on będzie troszeczkę jasny, czy troszeczkę ciemniejszy. No to co? Idziemy mieszać, chodźcie. I jesteśmy już przy wadze, więc zaczynamy zabawę. Na wstępie dajemy sobie 200 ml niebieskiej bazy, potem damy sobie dwa kolory srebrnej i zobaczymy, co nam wyjdzie. Mamy idealnie 200, to teraz lecimy ze srebrnymi. Dajemy go pierwszego, dajemy seteczkę. Mamy, teraz dajemy kolejny. No i mamy idealnie 4 setki. Teraz mieszamy i zobaczymy, co się dzieje. Czy wyjdzie jasny, czy wyjdzie ciemny. Pewnie się zastanawiacie, po co dawaliśmy do tego srebrny pigment. A no właśnie po to, żeby to był taki kolor metaliczny. Fajnie i ładnie się mienił.
To jest chyba to, co ma być. Nie wiem, czy dobrze to widać na kamerze. Może się tu zbliżyć? Może jakoś to zobaczycie, ale jak dla mnie to jest petarda. Nie jest ani za ciemny, ani za jasny. Mamy do tego jeszcze biały podkład na aucie, więc będzie ciut jaśniejszy. No, moim zdaniem będzie kozak siedział z czarnymi dodatkami. Ja teraz odkładam, próbkę swoją zrobiliśmy, resztą zajmie się Sławek z Lakkar Kraków. No i lakier mamy już namieszany, zamykamy sobie wieczko. Cały ten lakier, pamiętam, w Leonie też tyle miałem, to mi się troszkę wylało. 3 setki, cały pistolet polałem, wszystko. Tragedia. Idziemy zanieść go do auta.
Mati, a co z tym odpryskiem na Audi? Może kupimy od razu zaprawkę?
Ty, ale ty widzisz, co tu masz? Patrz, mało masz zaprawek? Mało masz?
Ty, no to wybierz coś, bo ja się w sumie nie znam.
Zaraz ci tu wybierzemy. A masz kod lakieru?
Właśnie nie mam.
No, no to <laughs> nie mam, no to ja się lakier wybrać.
<laughs> To chodź, znajdziemy.
Chodź, idziemy do Audi. Dobra, mam kolor, zapisuj LS9R. Dobra, LS9R. No, trochę tego mamy. Sławek nam powiedział, że tutaj mamy grupę Audi. No to co? Szukamy. LS, LS, O, LS, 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 LS. LS9R. Taki był?
Tak, dokładnie.
Taki był. No to patrz, opie, mamy.
Ty, szybko ci poszło.
Biała perła. No to co? Robimy zakupy i jedziemy na lakiernię. Halo!
Co tam?
Kupiłem lakier. Nie uwierzy pan jaki kolor.
Czerwony.
Nie. Konrad nie chciał czerwonego. Nie ma też żółtego. Jak pan sądzi?
Niebieski.
No, można tak powiedzieć. To nie jest żadnego auta, tylko sami go namieszaliśmy.
Kurwa, Spektra, widzę, że jedziecie grubo.
Tak.
Taki jak ten Mustang, co ci mówiłem.
No, ładny, nie? Dwa pigmenty, jeden mocny niebieski i dwa srebrne.
Lamborghini, kurwa.
3 hours later.
No i moi drodzy Państwo, wszystko mamy już gotowe. Pan Grzesiek ze Sławkiem obkryli całe auto. Dosłownie zajęło im to chyba półtorej godziny, więc moment. Mamy drzwi powieszone, błotniki mamy powieszone, barankiem wszystko mamy zrobione. Teraz czekam, jak jeszcze mi tylko baranek i masa podeschnie. No i co? Zaczynamy lakierować. No i kubraczek mam już ubrany, maskę do lakierowania mam już przygotowaną. Generalnie na co dzień nie maluję. Całościówka jest to moja druga w życiu, bo jak dobrze wiecie, pierwszą był Leon. Malowałem pistoletem takim podstawowym SATA 1000. Dzisiaj pożyczymy się pistoletu od pana Grześka. A jakiego? Zaraz się dowiemy, jaki mi doradzi. Jak panie Grześku, którym będzie mi najlepiej pomalować spośród pana ganów?
Mateuszku, jak malowałeś satą, spróbuj satą.
No.
Mogę ci dać Iwatę, ale mam też satę. Może spróbuj se satą.
Może satą. Jak malowałem satą, to chociaż troszkę będę przyzwyczajony, nie? Wymieszamy już lakier.
Pójdę se do swojej roboty, ale coś ci tu mogę pomóc, doradzić.
Chociaż
Raczej se to rób sam.
samemu.
Poustawiam ci pistolet, no i resztę rób se sam.
Dokładnie, ale jakbym coś chciał, jakieś rady, to mógłbym się zapytać, bo pan maluje na co dzień.
Nie, nie ma żadnego problemu.
Dobra. Oczywiście taki lakier jeszcze musimy rozcieńczyć, to nie jest czysta baza. Tutaj mamy akurat proporcję 1,75.
Według producenta.
Według producenta.
Zobaczymy, czy nie będziemy mieć to za rzadkie. Wtedy ujmiemy trochę rozpuszczalnika. Dla wtajemniczonych nie byle czym robimy. Spektra.
Spektrum, to jest droga linia i dobra.
Przepięliśmy się już na GoPro, ponieważ GoPro ma obudowę, nic mu się tutaj nie stanie, aparat by się cały zapylił. Ja robię tak, że robię sobie wypyłkę, dwie wylane i wypyłkę. Nie wiem, jak pan Grzegorz robi, czy taka technika jest odpowiednia?
Odpowiedź? Pierwsze takie 50%.
Dobra, czyli tutaj mamy dogadane. Dobra, to odkładamy kamerę i robię pierwszą wypyłkę i zobaczymy, co się dzieje. No i dobra, mamy wylaną pierwszą warstwę, powiem wam ten kolor, powtarzam to może kolejny raz, ale jest kocur, jednak tak wyglądał w pojemniku, tak się prezentuje na samochodzie, to będzie majstersztyk. Teraz walimy drugą warstwę, najprawdopodobniej walniemy też trzecią, ale zobaczymy, jak ten lakier pokryje po drugiej. No to co? Let's go! Po każdej warstwie, jak baza sobie wyschnie, przecieramy cały element, znaczy wszystkie elementy, co malujemy, ściereczką antystatyczną, ściągamy śmietki, ściągamy pył, potem ziarna przez to nie będzie się stawiać. No i wiadomo, będzie mniej, kurde, śmieci na bazie, nie? No i dobra, mamy teraz dwie warstwy bazy. Powiem wam, że ładnie już jest pokryte, ale dla bezpieczeństwa zarzucimy mu tutaj trzecią warstwę na wszystkie elementy, oczywiście z wierzchu, bo jakbym czegoś nie dopatrzył, że jednak coś gdzieś przebija, to potem byłby problem, a nic mu się nie stanie, a lakieru mamy na tyle, że powinno nam spokojnie starczyć na całe auto. Pamiętajcie, że to nie jest całe auto, jak widzicie. Mamy jeszcze zderzak przedni, zderzak tylny i klapę i maskę. Także jeszcze jest co malować, no i oprócz tego strukturą wszystkie takie dokładeczki, listewki. Także jest co robić, ale ważne, że buda, dwoje drzwi, dwa błotniki będzie już gotowa. No to co? Lecimy z kolejną warstwą. <clears throat> Przepraszam, że przeszkadzam, ale tak jak wspominałem na początku filmu, partnerem projektu jest carVertical. Z raportu dowiesz się na przykład, czy przebieg nie był cofany, czy samochód nie był kradziony lub też czy nie brał udziału w kolizji. No i elementy wszystkie mam już pomalowane bezbarwnym. Daliśmy pierwszą 80 taką, w sumie to nawet dałem 90% i kolejną, o, bo zaraz się wpierdzielę w element, i kolejną dałem taką 100%, ale taką naprawdę mocną. Powiem wam, robi wrażenie, kolor kocur, bezbarwny wylany, idealnie. Śmieci? Kurwa, może na jednej ręce bym policzył na dachu, a na reszcie 1-2 na elemencie, także polerowania nie będzie za dużo. Zresztą zobaczcie sami, jak to wygląda.